Tak, to był jeden dzień. W jeden dzień zarobiłem niecałe dwa i pół miliona złotych. W jeden kurwa jebany dzień dwa i pół miliona złotych. I powiedziałem, że na razie starczy. Na razie odchodzę z krypto. Odchodzę po miesiącu czasu tradowania. Nie przegrałem ani jednego trade'a. Niektórzy mówili, że mam szczęście. Nie wiem, czy szczęście można nazwać, jak, jak wygrywasz tyle pieniędzy w dziewięciu trade'ach i masz sto procent win rate. Nie wiem, może to jest szczęście, ale fajnie. Nie? Zobacz, gdzie ja wczoraj tu zamknąłem. dziewięćdziesiąt jeden i pół zamknąłem ostatniego tutaj ten. Taka kurwa świeca, jak patrzyłem, to to po prostu aż tak się, tak się trząsłem, jak to rosło, nie? No nie gadaj, że iks dwanaście będzie! Jak to zapierdala? Oho, jest! Ale to szpula to dużo warta? Nie, nie jest. To jest old school dopiero. Maszyny kurwa na stacji benzynowej. Browar w ręku. To może zwróci. czterdzieści iks już jest. To jest taki Ge- Gates of Olympus. Ta! To jest taki Gates of Olympus. Dobra, tu można przykręcić. Tu można przykręcić. I już dało. I już dało. Oho! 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 Oj kurwa, jak nas marzyło! Jak nas marzyło! Dawaj książkę. W ogóle kupiłem sobie kreatynę w gumisiach. Zajebista, bo mam, mam ten. Mam położone yy, na stole, jak sobie zjem na przykład jak obiad, to kreatyn, na, na deser sobie jem te gumisie kreatynowe. I nie trzeba pić, kurwa, i nic, męczyć się, tylko ten, yy, takie gumisie kreatynowe. Dojebane to jest. Że tego, w Polsce tego nie wymyślili, to nie wiem, T K F D powinno to zrobić. Kurwa, skatera pierdolni teraz, na ostatniego. Skaterka, skaterka, skaterka. Kurwa, skaterka! Skaterka teraz! Ja pierdolę, daj tego skatera, już i tak dało w chuj. Daj skatera. Ale tam był potencjał. czterysta euro, tysiąc dwieście? Przyjmuję. Ale to szybko poleci. Kurwa, były. Myślałem, że były trzy. No jest. Wchodzimy na stejka. Teraz dla poważnych ludzi tutaj. Dla poważnych ludzi, więc jak ktoś jest niepoważny... O nie, nie chcę Argentyny. I Argentyna dzisiaj wygrała. trzysta siedemdziesiąt dwa. Bo dla Cwela? Kurwa, dobra. Przepraszam cię, Cwelu. Nie umiesz się zachować. Ja, ja ci nie daję muta, ja ci daj, daję bana na tydzień do odwołania. Przepraszam, nie mogę, nie mogę wytrzymać. O, proszę bardzo, jest ścianeczka! Jest ścianeczka! Ile to dało? W chuj dało. Pięć kof, pięć kafli dało. Milion sześćset. I wychodzę. Jak bezpiecznie grać na Wywadzie? Na szymol kropka pro wchodzisz i tu masz wszystko opisane. Mieliby zablokować opłatę? To chuj wie, stary, do dziewięćset tysięcy. Jest ich sto! Dobra! To teraz może walnąć. To spinów pięć, tak? Jeden. To jest max win? trzydzieści pięć, siedemdziesiąt, sto czterdzieści. A, i to po prostu sto czterdzieści. <clears throat> To jest tysiąc? Poczekaj, czekaj. Razy sto?
To jest tysiąc, czy mi się wydaje? To jest tysiąc! To jest tysiąc! Piękna sprawa! Piękna sprawa, panie szympansie. czterdzieści dwa. Tu, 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 tu. A to jeden spin dopiero był! A bo jak jest połączenie, to się przesuwa. Może jebnąć Maxwina. Może być Maxwin, panowie. Może być kurwa Maxwin. Może być Maxwin. Ej, dojebałem to światełko z tyłu, lepiej mnie widać jakoś. Może być Maxwin, nie chcę oszukiwać, ale może być Maxwin. Pięć spinów jeszcze. Sześć spinów jeszcze. Może być giga wygrana. Kurwa, ile? Ej, to jest już? Przecież tam było kurwa... Czekaj, kurwa, jak to? Przecież tam było kurwa sześć spinów. Co tam liczy? To jest ile zagrałeś. A, kurwa! Przesada, przesada. Pojebane. O kurwa, jaki duży jest. I tysiąc dwieście, ja tu patrzę. Dobra. Patrz pan Mikołaj. Teraz dobry symbol, żeby kurwa trafił. Aj chujowy, ale babeczka jest. Ładnie dało, bardzo ładnie dało. Tu, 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 tu. Ja procent krypto muszę prowadzić dziewiętnaście, bo jeszcze mam podatek w Polsce. Ale dopóki nie zmienię z krypto na, na fiat, no to nie płacę nic. A dzisiaj jest w ogóle duży festiwal techno na Malcie, ale kurwa nie poszedłem. Kilkaset tysięcy sprzedanych bezerków? Nie jest kilkaset. <clears throat> No ale no, dobrze tam się strzeliśmy ten biznesik. Zaraz będą likwidy, zaraz będzie jeszcze coś. A, zalikuję. Będzie coś do wódeczki. Będzie coś do wódeczki. Nic do palenia, coś do wódeczki. Gipsik do wódeczki. No pewnie. Kurwa, daj skaterka. Aj, mogło dalej to pociągnąć. Ale osiemnaście iks już oddało za bonus, a jeszcze cztery spiny. Nie, ogórki. Będziecie zadowoleni. Player R D A. Ktoś wygrał czterdzieści trzy złote. dwadzieścia pięć iks, dwa spiny. Co za paczkę Machonek wysyłać? To jest z bezerami, bo Machonek reklamuje bezerki. Dobrze, dobrze, dobrze. Więcej, więcej połączeń, więcej połączeń. Jest trzydzieści iks. trzydzieści iks jest. Kurwa, oddało dobrze. Pierwszy raz chyba oddał Gates of Olympus. Ładnie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Jakieś szoty na kaca albo przed piciem? Blisko, ale nie. Energetyk? Nie.
Ej, powinnam być taki biznes jak ona. Of course, bro.
<laughs>
Ale piękny występ.
Thank you so much, bro.
O.
Rączki całuję.
<laughs> Dobry jest jebaniutki, dobry jest. Na mnie, na mnie się wzorował, na mnie się wzorował. On tych ludzi bierze i nie wiem, ale on tam ma dojebaną, community ma dojebane, bo ludzie mu po prostu zamawiają tych ludzi, nie? Tak jak y, mi zamawiali na Melinę, też wtedy dojebanie było i oni po, podobnie jemu robią. Tylko żeby się nie skurwił, zaraz i kasyna nie zaczął reklamować. A może? Tu masz giveaway na skin.
Kurwa, daj tutaj tego. Jest! Dało, dało, dało! Ładnie! Ładnie! Dalej, dalej! Aj. Dobra, oddało. Lecimy dalej. Tu, tu, tu. Za dwa, za... Jest cztery skatery na dwa tysiące! Cztery skatery na dwa tysiące. Proszę, daj jeszcze trzy skatery podczas spinowania. Dziękuję. Ładnie drogi podkręcony. Jak to jest raw cash, to jak, po co mieliby mi podkręcać? Oni są strasznie wkurwieni, że ja pół miliona złotych wypłaciłem w poprzednim miesiącu. Dlatego mi stawki nie podwyższyli. Dlatego pewnie, pewnie ze stake'a rezygnuję pod koniec miesiąca. Bo jak można mi stawki nie podwyższyć, jak kurwa tyle ludzi gra i tyle ludzi wpłaca. A oni, oni się wkurwili, że ja wypłaciłem pół miliona złotych. A oni myśleli, że będą, wiesz, że ja przegram wszystko jak, jak hazardzista. Dając mi raw cash. Czy nie pracujesz z nim już? Trochę kontrowersyjny jest, to nie jest dobry dla, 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 dla marki Bezer. Ale no zobaczymy. <laughs> Dzięki, Emzio. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Niesamowicie. Jeszcze coś? Dobra, nasmażyło się. Lekko się nasmażyło tutaj, w tym rejonie. Nie despinuj, nie despinuj. Czad wyjebał, wiem, zepsuł się, nie mogę tego odświeżyć. Connecting cały czas i chuj. Coś się zbugowało. Dawaj coś tutaj na te sto dwadzieścia osiem. No zobacz, dead, dead spinować będzie. No ja pierdolę, połowę zabrało z bonusu. To nic. Może teraz. No i tak nie oddało. Nic już się nie połączy. O jest. Jeszcze raz. Kurwa, ładnie! Pięć spinów jeszcze, pięknie, kurwa! Teraz tutaj musi coś zajebać. Musi coś tutaj zajebać ładnego. Te rejony. Jest, kurwa! Jest! Na plus! Jeszcze więcej. Jeszcze są trzy spiny. Jeszcze trzy spiny. Nie, nie despinuj. Tutaj, tutaj, tutaj. Kurwa! Tutaj rzuć. No i chuj. Lekko oddało. Lekko oddało. Jeszcze raz. Za trzy ka. W sumie. Kurwa, tutaj, ale to tylko iks dwa. Ale słabo. Dziwnie się gra na tym? Fajnie. Tutaj po prostu patrzysz na, na profit, nie? Czerwony jest. Pół miliona. Kurwa, ten slot, odkąd na nim... Siana! Odkąd na nim gram, on cały czas pła- płaci ten slot. Non stop. Bez przerwy. Tracę kurwa na innych slotach, wchodzę na tego i płaci. Cały czas. Zobacz. Pojebany jest ten slot. Du, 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 du. Oj chuj, dobra. Przebiło. No zobacz jak oddaję, właśnie już przestało oddawać. Czekam na ściankę.
E, co ty tam robisz?
Ty, no nie jest zła. A ta kurwa żyga.
Co ty tam robisz?
<laughs> O kurwa! Grubo kurwa!
Ja ci wszystko zaniosę.
<laughs>
Dobra?
Ej, co?
Daj, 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 daj.
Oj, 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 oj.
Chodź, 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 chodź. Spokojnie, spokojnie. I połóż się tutaj i se leż. Zamówić ci na pewno do domu coś?
Jeszcze nie.
A co to znaczy jeszcze nie? I co zrobisz?
Do mieszkania dojdę.
Dojdzie do mieszkania.
Boże.
Jak ona z łazienki nie może wyjść. <laughs> Ja paliłem tylko grape ice, watermelon ice, watermelon. Zaraz ci powiem. Kładę zero procent nikotyny. Te są zajebiste, pali... Wszystkie, stary, wszystkie są dobre. Te paliłem, te paliłem. I chyba cherry ice paliłem. Wszystkie są dobre. Naprawdę, to topka. Nie paliłem lepszej jednorazówki i lepszej piętnaście kabuchów od tego. A mimo tego, że mam swoje jednorazówki, nie? Zajebiste to jest. Nie wygląda to dobrze. Zawrotkę robimy. Dobrze! Dobrze! Dobrze, kurwa! Plus dziewięć ka! Tak jest, kurwa! Tak jest! Land of the free! Land of the free! Do pięciu ka profitu. Lecę. Damy to, kurwa! I czternaście ka profitu! Tak jest! Zamykam pozycję! Zamykam pozycję! Ulica zaraz, zaraz ten. Jest! Kurwa! piętnaście. Co tu się zaczęło dziać? Do dziesięciu ka profitu ustawiam stop lossa. Nie zamykam pozycji. Stop loss na dziesięć ka profitu jest. Zobacz, jak kurwa daje. Ładnie tutaj. czternaście ka tutaj jest support. Można do czternastu ka. Jak przebije czternaście ka, to już nie odda. No już chuj. Nie no, jeszcze jest... Przebiło, ale to może być ostatni. Chuj, dobra. Już naprawdę lepszy jest ten Land of the Free. Na szesnaście tylko jeden? No nie, no przesada. Kurwa! Dobra, do dwudziestu i to... Pierdolę to, kurwa. Ja jebie. Dobra, do minus dziesięć. Kurwa, co jest? Dobra, pojebane to jest. dwadzieścia trzy razy, spino, dwadzieścia trzy losy, jeden win. I chuj, to co zarobiłem tam, to straciłem. Dobra, kończę na dzisiaj. Kończę na dzisiaj już. Wystarczy. Pump and dump był, no. Pump. Nie, to nawet nie był pump and dump, cały czas na minusie było. I co? I... No i do jutra. Pa!